To już jedenaste Forum Rolnicze Gazety Pomorskiej. Po raz trzeci spotykamy się w Żninie. Ważnych tematów oczywiście nie brakuje. Dyskutowaliśmy w gronie ministrów i posłów na temat zmian w Europejskim Zielonym Ładzie i tego, czy jest szansa, by ten Europejski Zielony Ład poprawić na tyle, by nasi rolnicy mogli na tym zyskać, a nie stracić.
Boję się, żeby y, za bardzo nie pogorszyła się nasza konkurencyjność, bo nie sprzedajemy tylko w Polsce, ale sprzedajemy na terenie całego świata.
Agrolmet zawsze był blisko rolnictwa. Musimy być w tych trudnych czasach nie tylko dla rolników, ale też dla branży maszyn rolniczych. Czujemy problemy rolników, rolnicy też chyba nas rozumieją, dlatego jesteśmy tutaj.
Jest to niezmiernie ważne wydarzenie, które odbywa się w naszym regionie. Nasza firma już od dziesięciu lat jest na, na rynku, ale no też trzeba wspomnieć, że już od ponad stu lat jako spółdzielnia, Duńska Spółdzielnia Rolnicza, no, jesteśmy obecni na rynku rolniczym w Europie. Jesteśmy tutaj tak, żeby pokazać firmę, pokazać nasze rozwiązania i też posłuchać, co nasi klienci i co rolnicy mają do powiedzenia i, i zbierać wspólnie te doświadczenia.
Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jest nierozłącznym elementem w sektorze rolnictwa. Pomagamy od ponad już trzydziestu lat w rozwoju rolnictwa, pomagamy w rozwoju produkcji roślinnej, zwierzęcej i przetwórczej, w szczególności w województwie kujawsko-pomorskim.
W tej chwili myślę, że dla naszych rolników najważniejsze są ceny tego, co sprzedają, tak, żeby uzyskiwali odpowiednie ceny za swoje produkty, które pozwolą im później inwestować w rolnictwo, pozwolą się rozwijać im ich gospodarstwom.
Moim zadaniem na dzisiejsze forum jest rozmowa, wymiana doświadczeń z rolnikami na temat rolnictwa cztery zero.
Są to najnowsze technologie rewolucji rolniczej, które są wdrażane na poziomie gospodarstw i dofinansowane w bardzo wysokim poziomie, bo prawie osiemdziesiąt procent.